Witam w odcinku. Teraz pokażę wam, jakie są kosy, niektóre. No oczywiście będzie w opisie link do tej mapki w CS-ie. Więc bierzemy sobie HUD, bot, ty bierzemy. Proszę bardzo. Klikamy sobie na tą kosę i patrzymy ją. Tutaj widzimy, że jest ok, więc teraz pokazuję wam, jak ta kosa wygląda i co i jak. Oczywiście strzelamy sobie, patrzymy. Widzę, że nic nie ma, no to... O, przepraszam. I teraz biję. Tak to wygląda. Teraz weźmiemy sobie tą. O, tak to wygląda właśnie. I tak on właśnie on bije. Teraz weźmiemy sobie tą i pokażę wam, jak ona bije. Jak wygląda. O. I teraz ona tak bije. O. No, więc teraz bierzemy znowu boty. Teraz chuda. Żeśmy widzieli, jak się nóż nazywa. Oczywiście nie zapomniałem pokazywać, ale teraz tak wygląda jedna. O. I tak ona właśnie bije. To jest kosa, nóż składany. O, właśnie tak. Bierzemy teraz nóż z hakiem i bijemy. Tak to właśnie wygląda. Tak, taki najprostszy.
Let's go, let's go.
Bierzemy jeszcze raz boty i chuda i bierzemy tu, patrzymy i bijemy. Teraz karambit. Tak on właśnie wygląda. Mój najlepszy nóż. I bijemy.
Teraz bierzemy bagnet M9 i on właśnie tak wygląda. Bardzo podobny do tamtego wcześniejszego.
We are good to go.
Bierzemy znowu boty, chudo i bierzemy teraz ten nóż. On właśnie tak wygląda, Nawaja. O, i bije tak. No. Teraz mamy sztylet. Tak właśnie się prezentuje. Też jest inna emotka, ale nie wiem, czy się teraz wyświetli. Chyba nie, ale dobra. Tak właśnie prezentuje się. Dobrze. Teraz szpon. Tak się właśnie prezentuje. O, w taki właśnie sposób i bije.
Go, go, go.
To jest coś podobnego do karambitu, bym powiedział. Bierzemy chuda i bierzemy teraz Ursus. Właśnie tak się prezentuje. Bardzo ostry nóż. I bijemy. No właśnie tak wygląda. Teraz sztylety cienia. One tak wyglądają. Bardzo ciekawe. Wyróżniają się od wszystkich innych. O jest, przepraszam. I właśnie one tak biją. A tak biją prawym przyciskiem gniota myszy.
Let's go earn our pay.
Bierzemy sobie znowu boty. Chuda. I bierzemy teraz. O! Widomy Majcher. On właśnie tak się prezentuje. O. I bije tak. Mapka będzie w opisie, mówiłem już to wcześniej. A tu taki zwykły nóż, tylko złoty, który można, jak będzie się najlepszy, można właśnie zdobyć taki nóż w wyścig zbrojen i właśnie tak wygląda. Oczywiście tu sobie możemy zmieniać pole, takie góry.
Ale ja wolę sobie zostawić, bo zaraz pokażę. O, takie chmurki. O, proszę. I będzie do tego w opisie wszystko. Tu sobie możemy zresetować.
Get ready.
Nie ma, o, proszę.
This is a free fire zone.
Tu sobie możemy pozmieniać, tu sobie możemy HUDa włączyć, żebyśmy widzieli, jak się nazywają, co i jak. I tych jeszcze nie pokazałem, jak te się nazywają. To jest bagnet, nóż bowie, nóż motylkowy, falcon, nóż składany, a to już pokazywałem. To dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że pomógł wam w czymś ten film zdecydować, jaką kosę. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.